Jak doskonale wiecie, na moim kanale pojawiają się głównie odcinki z kariery menadżera. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, ponieważ dzisiaj pokażę Wam sposoby na realistyczną karierę w karierze zawodnika. Były takie odcinki o menadżerze, ale o zawodniku jeszcze nie. Szczerze mówiąc, nawet jak szukałem inspiracji do odcinka na YouTubie, no to w ogóle nie znalazłem tego typu odcinków. Nawet na zagranicznym YouTubie, także można powiedzieć, że jest to pierwszy film tego typu o realistycznych sposobach właśnie na karierę zawodnika. Generalnie mało na YouTubie jest rzeczy o karierze zawodnika, także może będzie to częściej u mnie. Zobaczymy, w każdym razie mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, no to oczywiście przypominam o subskrypcji, bo dużo osób mojego kanału nie subskrybuje, a naprawdę fajnie widać ten progres, jak powoli dobijamy do sześciu tysięcy. Nie są to jakieś duże liczby, ale mega doceniam. Nawet coś takiego, bo szczerze mówiąc, no nigdy się nie spodziewałem, że w ogóle będę blisko dziesięciu tysięcy, a to jednak dosyć sporo. Także co, nie przedłużam i lecę z odcinkiem. Zaczynam od treningów i rozwoju. Dlaczego to jest takie ważne? No, mianowicie dlatego, bo jest to bardzo O P. Tak naprawdę w jeden sezon możecie stać się zawodnikiem klasy światowej. No i to jest strasznie nierealistyczne, no bo nie ukrywajmy, jest bardzo mało historii, w których po prostu zawodnik z roku na rok staje się totalnym szefem. Wiecie, ma sześćdziesiąt overalla i nagle po roku ma osiemdziesiąt trzy. Jest to możliwe w FIFA, ale moim zdaniem trzeba tego uniknąć, no i można tego unikać w różne sposoby. Jeżeli zaczynacie karierę zawodnika stworzonym zawodnikiem, no to macie ten rodzaj treningów z trzema miejscami, tak? Więc przykładowo możecie robić tak, że macie jeden trening na tydzień. Jeżeli na przykład będziecie M V P meczu, to macie drugi trening, a jeżeli na przykład dostaniecie jakąś statuetkę najlepszego zawodnika miesiąca albo coś w tym stylu, no to możecie wziąć sobie trzeci trening. Na pewno spowolni to rozwój, będzie wtedy kariera ciekawsza, bardziej realistyczna, no bo mało jest zawodników, tak jak już mówiłem, którzy aż tak progresują z roku na rok. No i przede wszystkim, no będzie się lepiej w to grało, tak? Będzie to ciekawsze, wolniej się będzie nudzić, a to też jest moim zdaniem bardzo ważne, no bo kurczę, no, moim zdaniem jest to trochę słabe, jeżeli wiecie, w sezon stajecie się mega szefem, a tak naprawdę wcześniej nikt was nie znał. Jeżeli natomiast zaczynacie karierę prawdziwym zawodnikiem, no to macie tych slotów aż pięć. Wtedy nie macie również dostępu bodajże do tych punktów rozwoju, tak? To też jest również ważne, no bo w karierze stworzonym zawodnikiem macie właśnie też możliwy rozwój tych tam punktów, archetypów i, i tych drugich punktów, nie pamiętam teraz nazwy. W każdym razie również nie powinniście z tym przesadzać, no bo podobnie, bardzo łatwo nabija się na tę ocenę ogólną. Oczywiście w karierze stworzoną zawodnikiem, no to właśnie tym zdobywacie overall, nie treningami, ale tymi wszystkimi punktami. Dlatego tutaj również moim zdaniem spokojnie, raz w miesiącu po punkcie czy po dwa punkty, no i powoli rozdysponowywać te właśnie swoje pointsy, żeby po prostu no nie rozwinąć się za mocno. W karierze prawdziwym zawodnikiem tego bodajże właśnie nie ma. To jest w ogóle dziwne, w FIFA macie jakby dwa tryby kariery zawodnika, tak? I one się naprawdę różnią właśnie pod względem tych treningów i rozwoju.
Aczkolwiek wszystko polega na tym samym, żeby po prostu, no, zastopować jakoś ten rozwój, żebyście nie mieli plus dwadzieścia, no bo to jest nierealistyczne i moim zdaniem totalnie nieciekawe. No i potem nie ma się co dziwić, jak się po prostu kariera nudzi po sezonie czy dwóch. Mecze i ustawienia, o co chodzi? No właśnie, zawsze tak naprawdę gramy karierę, czy Ultimate, czy cokolwiek na tej domyślnej kamerze. No tak, no to jest oczywiście naturalne, jest ona taka najbardziej standardowa i chyba najlepsza do takiej luźnej gry, ale jeżeli zaczynacie karierę zawodnika, no to po pierwsze, moim zdaniem warto grać dużo spotkań. Na to trzeba się nastawić, żeby te spotkania rozgrywać, a nie symulować, no bo moim zdaniem to jest ciekawsze i bardziej y, realistyczne, no bo widzicie, jak ten zawodnik gra, tak? Możecie mieć na nim pełny wpływ. Y, wiadomo, no też, żeby tak grać, to musicie lubić po prostu grać z botem. Y, nie każdy to lubi, ale równie ważne jest ustawienie kamery i generalnie ustawienia w FIFA. Możecie pobawić się sliderami, niedługo zrobię odcinek właśnie na temat realistycznych sliderów, e, czyli tych po prostu suwaków w, w ustawieniach. Ważne, żeby na przykład ustawić sobie kamerę o nazwie Gwiazda. Moim zdaniem gra się nią najlepiej w karierze zawodnika, najbardziej czuć takie właśnie coś, że jest się zawodnikiem, że jest się na tym boisku yy, i po prostu moim zdaniem mega ciekawie się gra, jest to trochę też odskocznia od zwykłej kamery, której używa się najczęściej, więc moim zdaniem warto użyć tej kamery Gwiazda. Yy, no zresztą zagrajcie sobie, na pewno możecie przetestować i zobaczyć samemu, macie też oczywiście w tle, jak to wszystko wygląda. Moim zdaniem naprawdę spoko i warto w karierze zawodnika grać sobie na tej kamerze, no bo dodaje to czegoś takiego, że wiecie, że gracie jednym zawodnikiem, konkretnie tym, no i właśnie, to jest też ważne, żeby grać jednym zawodnikiem, a nie całą drużyną, no bo bez sensu jest mieć wpływ e, oczywiście na całą drużynę, powinniście mieć wpływ na jednego zawodnika, na tego, którego, którego macie, którym sterujecie. Moim zdaniem to jest najlepszy wybór i jest to realistyczne, bo wiadomo, w rzeczywistości jak gracie, no to jesteście sobą, a nie całym zespołem, jedenastoma zawodnikami, e, także fajnie właśnie grać swoim zawodnikiem. Warto też nie spamić cały czas krzyżykiem i prosić o podanie, tylko na spokojnie czekać, co zrobią wasi teammateci. E, to również jest realistyczne, no bo pokażcie mi zawodnika, który co chwilę się drze, wiecie, podaje rękę do góry, podnosi, żeby tylko mu podać i tak dalej. Są tacy, ale wiecie, no w FIFA można to robić tak naprawdę co sekundę i prosić cały czas o podanie, a czegoś takiego w rzeczywistości raczej y, się nie spotyka. Trójeczka, no to kryzys, kariera zawodników jest pełna kryzysów i nie tylko tych słabszych, ale też tych lepszych, no bo zobaczcie sobie takiego Jadona Sancho. Zaczynał od Manchesteru City, no można powiedzieć, że nie zauważono go tam, jakiegoś mega talentu, yy, poszedł do Borussii, tam okazał się być niesamowitym zawodnikiem, no i poszedł do Manchesteru United, gdzie co? No gdzie naprawdę słabo mu idzie, może nie jakoś fatalnie, ale na pewno jest to regres, to trzeba powiedzieć wprost i dlatego takie rzeczy też powinny zdarzać się w waszej karierze. Zresztą no, to jest też część życia, tak? Nie zawsze mamy sam pik, nie zawsze mamy sam rozwój, czasem idziemy troszkę w dół, no i też powinniście wziąć to pod uwagę, jak będziecie sobie tworzyć karierę zawodnika. Nawet jak już na przykład wyjdziecie z ekstraklasy do Ligi Francuskiej, no to dlaczego by do ekstraklasy albo do jakiejś słabszej ligi nie wrócić? Moim zdaniem to jest bardzo realistyczne.
I na pewno doda trochę to takiego smaczku, że wiecie, że musicie odbić się z powrotem od dna, wrócić na szczyt, no i to moim zdaniem będzie raz, że ciekawsze, a dwa, że bardziej realistyczne niż cały czas lecenie na szczyt, aczkolwiek to też się zdarza, no bo zobaczcie, taki Erling Haaland za dużych kryzysów nie miał. Messi w sumie też nie. Ronaldo, no dobra, dopiero teraz, ale widzicie, nawet Ronaldo ma kryzys, co prawda pod koniec dopiero. Na pewno mniejsze kryzysy się tym zawodnikom zdarzały, ale generalnie takich większych spadków formy, no to nie było. Tak samo Kylian Mbappé, tak naprawdę cały czas progres i cały czas gra mega dobrze. Także oczywiście są zawodnicy, którzy nie mają większych kryzysów, ale naprawdę jest to rzadkość i moim zdaniem ciekawsze i bardziej realistyczne jest właśnie zaimplementowanie takiego kryzysu w FIFA. Jak to zrobić? No po prostu na przykład możecie przesymulować kilka spotkań w kalendarzu, zwiększyć poziom trudności, aby było ciężej, wtedy oczywiście będzie wam gorzej iść, no i na przykład klub będzie chciał was sprzedać albo wypożyczyć, to jest już mały kryzys i warto moim zdaniem coś takiego sobie w FIFA zrobić. No i czwórka, no co może być bardziej realistyczne niż kariera prawdziwym zawodnikiem, tak? Często dużo osób gra karierę stworzonym zawodnikiem sobą, ale może warto spróbować prawdziwym zawodnikiem, na przykład Camavingą, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. Oczywiście tutaj już dowolność, ale wiecie, no to jest chyba najbardziej realistyczna kariera, jaka może być, no bo gracie prawdziwym zawodnikiem, tak? To jest no totalnie, wiecie, tak jak w rzeczywistości, więc moim zdaniem warto sobie pyknąć taką jedną karierę raz na jakiś czas, nie mówię, że kilka razy na FIFA, ale na przykład raz na dwie FIFA, bo nie ukrywam, że takie granie co chwilę w karierę zawodnika, oj, jest nudzące i ja nie dałbym rady, dlatego głównie gram menadżera. Ale no zobaczcie, mamy pełne pole do popisu. Możemy wybrać takiego Giroud, możemy wybrać Ramosa, potem zakończyć nimi karierę, stać się menadżerem, to jest możliwe w FIFA. Możecie wybrać jakiegoś młodego, nieznanego zawodnika, na przykład Nusę z Klub Bruges, albo po prostu mniej znanego zawodnika i zrobić z niego totalny talent, albo wybrać już jakiegoś znanego wonderkida, na przykład Viniciusa i po prostu dokończyć jego karierę, wiecie, zdobyć złotą piłkę i tak dalej. Albo kolejna opcja, no to na przykład wybranie jakiegoś wonderkida, no który, któremu niestety kariera się nie udała, na przykład Halilović, Bojan Krkić, czy, czy tego typu zawodnicy i wiecie, spróbować ożywić jego karierę, to również moim zdaniem będzie bardzo ciekawe i, i realistyczne, no też realistyczne, bo wiecie, gracie prawdziwym zawodnikiem, więc typowo trzymacie się tej rzeczywistości, tego rzeczywistego świata, więc moim zdaniem bardzo fajny pomysł, no i na pewno mniej osób właśnie gra tymi prawdziwymi zawodnikami, więc również po prostu warto tego spróbować. Mam nadzieję, że film wam się podobał, jeżeli tak, no to klasycznie łapeczka w górę, subskrypcja, zapraszam również na mojego Discorda, Strefa Karier. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, no to napiszcie statki. Dlaczego statki? Na pewno sobie z Discorda wiedzą, odbywać się będzie tam event ze statków. No, troszkę mało fifowe i piłkarskie, ale takie też rzeczy są na moim Discordzie, także chętnych zapraszam. No i kończę ten odcinek. Siemano.